Śniadanie po mazursku. W lipcu w sercu Warmii i Mazur, z dala od miejskiego zgiełku, odbyła się wyjątkowa akcja pod hasłem Śniadanie po mazursku. W ciągu kilkunastu intensywnych dni, docierając motorówką do żaglówek nocujących na dziko na całym jeziorze Bełdany, a także w najpiękniejszych portach od Mikołajek przez Ryn, Węgorzewo, Wilkasy, Giżycko, Ruciane Nidę, aż po Piękną Górę, załoga Mazurskiego Smaku dostarczyła żeglarzom dwa i pół tysiąca śniadań. Twaróg, masło, śmietana, mleko marki Mazurski Smak oraz świeże bułeczki wręczane napotkanym amatorom wypoczynku pod żaglami. Czyli śniadanie po mazursku to nie tylko poranny posiłek, ale celebracja życia w harmonii z naturą, docenianie świeżych, mlecznych produktów i mazurskiej tradycji. Mazurski Smak.